Dobra, zainstalowałem jakąś nową grę od Supercella, zobaczymy, co ona potrafi. Ma jakiegoś mam ludzika kierowcę chyba. O nie, coś kliknąłem, co się stało, jak chcę z tego wyjść? Jak się z tego wychodzi? Coś się ładuje. Co to za typ? Mamy w niego strzelać? Nie, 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 nie. Jedna skrzynka została pokonana, a to w tych typów muszę strzelać. Tak, to w tych typów muszę strzelać. Co to za śmieszny żółty przycisk? O, jakaś kostka. Ja chcę mieć te kostki. Dawaj kostki, powiedziałem. Dostanę chyba z jego dwie kostki, bo ma też... O nie! Co się stało? On mnie zabił? O ty dziadu. Ten koleś się zabił. Nie kradnij mi tych kostek mocy. Dawaj mi te kostki, powiedziałem. O, jakiś typ z pistoletami, lepiej do niego nie zaczynać. Co to za oczy w nich? Co tam jest? Wypadajcie. Jakieś... Może ten znajdę coś. Nie, dobra, nic nie ma. Gdzie jesteś, typie? O, coś się tutaj dzieje. Jakiś typek tutaj ma 7 kostek mocy. Kolejny. O nie, znowu mnie zabił. Dobra, coś się stało. O, pierwsze miejsce. Moja drużyna jest na pierwszym miejscu. Widzisz, to dzięki mnie wygraliśmy, bo pisało twoja drużyna. Coś się podniosło, coś się schrzaniło chyba. Co to jest? Możesz mi pobrać opłaty, więc odrzuć. Ogólnie moja recenzja jest na razie fajna. Zagramy sobie jeszcze jedną rundę. Ale ładny ekran wczytywania. O, ile kostek mocy na środku, idę tam. Trzeba tę skrzynię chyba rozbić. Trzeba wystrzelać. Tak. Co to za pan Ice Cream? O nie, co się dzieje? Co się dzieje? Co to jest? Czemu ona miota ogniem? Ogień jest zabroniony. Jakiś strzela jakimiś nabojami, nie wiadomo co to. O to, że się idę na wojnę.
Oni mają po... Ten gościu z kaktus ma trzy cuby, a ten jakiś typo jest dziwny i ma jeden cube. Porobiony. Biorę wszystkie cuby. Chcę mieć ich jak najwięcej. Może tu dostanę jakieś nagrody. O, kolejny. Na dwóch hitach poszedł. Co to za dziwny koleś? O nie, to znowu oni. Przecież już cię zabiłem. Co się stało, że się odrodziłeś? Dobra, uciekam. Muszę się jakoś do nich tylko przyczaić. O nie. Wszystko w rękach tego lodziarza. Dobra, zabił ją. Teraz jeszcze trzeba tego z dziwnym mieczem świecącym. Co on robi? O, polskiej mocy. Jest tutaj coś? O nie, jakaś ciemna kula. Uciekam stąd. O nie, coś się stało. Czemu ona mnie rąbie? Sysac. Mam że rangę drugiej, ale przecież ja mam siódmą rangę. Coś się zepsuło. Dobra, zagramy sobie jeszcze raz. No to się nie chce załadować. O, gram z jakimś typem, nigdy go tutaj nie widziałem. Ej, czemu mnie uciekasz? Dawaj mi tego cuba. On mi zabrał jednego kostkę mocy. Nie gram z nim. To dziwny przycisk. A jak kliknę to? Aha, emotki stawiam. Co to za dziwna baba. Mają chyba na celowniku, więc czemu nie strzela? To ja go zastrzelę. Czym ja w ogóle strzelam? Jakimiś też mocy. Coś, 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 coś. A ja takimi takim.
Dobra, ścigam gościa, czego ja się boję tak właściwie. Mamy 7 kostek mocy. On ma tylko 3. O, piesek. Zły piesek, niedobry piesek. Kolejna kostka mocy. O nie, my mamy 10, czyli razem mamy 20, on ma tylko 10, więc możemy z nim wygrać. O nie, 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 nie. Aaaa, jednak nie możemy z nim wygrać. Uciekamy. Czemu ja śladów nie zostawiam? Gdzie są moje ślady? Na czym ja w ogóle jeżdżę? Co to jest? Moja noga to opona? O nie, nie pozwolę wam zamordować mojego typa. Tutaj ktoś jest? Nie. O, to znowu ten typ, bo teraz cię porobię. O nie, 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 nie. Znowu te ciemne tarcza. Co? Porobił mnie? O, ty dziadu. Zostaw niego, ty dziadu. Masz żółty atak chyba. No nie, nie masz żółtego ataku. Co się stało? Znowu drugie miejsce, nie gram w tą gierę. Odinstaluję ją. A co to za sklep? Zanim odinstaluję, to jeszcze zobaczę. O, jaki ładna kotka. Nie wiadomo, czy to kotka. Dobra, odinstaluję zaraz tą grę. Odinstalowuję tą gierkę.